Cześć, jestem Jarek Dudka i pracuję dla P F M A Limited. Jeżeli oglądacie ten film, zapewne staliście się szczęśliwymi posiadaczami skanera Ricoh F I osiemdziesiąt czterdzieści, ale jeszcze nie wiecie, że pieniądze wydane na zakup tego urządzenia mogły się okazać najlepszą inwestycją w ostatnim czasie. W tym bloku chciałbym Wam pokazać, jak można skonfigurować ten skaner do pracy zgodnie ze swoimi preferencjami. W pierwszym kroku sprawdźcie koniecznie, czy stan ilościowy w pudełku jest zgodny z tym, co widzicie na swoich ekranach. Skaner dedykowany na rynek polski powinien być wyposażony w tackę podajnika, przewody zasilania U S B, płytę D V D z oprogramowaniem oraz dwa podręczniki użytkownika. Po wypakowaniu skanera usuńcie wszelkie zabezpieczenia transportowe w postaci taśm na skanerze i tacy podajnika papieru oraz przekładek wewnątrz podajnika A D F, który otwieramy przyciskiem znajdującym się w górnej części podajnika. Następnie zamontujcie tacę podajnika papieru w skanerze, po prostu wsuwając ją w otwory widoczne w tej instrukcji do napotkania lekkiego oporu. Następnie podłączamy skaner do źródła zasilania i włączamy przycisk Power znajdujący się obok panelu dotykowego. I teraz zaczyna się la zabawa, gdyż zaraz dowiecie się, ile możliwości sobie to małe cacko. Otóż F I osiemdziesiąt czterdzieści posiada trzy podstawowe tryby pracy. Pierwszy to tryb DirectScan, który pozwala na samodzielne skanowanie bez instalacji sterowników do zasobu sieciowego, serwera F T P czy poczty e-mail. Kolejny tryb to połączenie lokalne, gdzie instalujemy sterowniki i oprogramowanie na komputerze, z którym skaner komunikuje się albo poprzez port U S B, albo poprzez sieć lokalną LAN. Jest to najbardziej klasyczny model skanowania, który daje nam wiele możliwości tworzenia niestandardowych, powtarzalnych schematów skanowania do różnych miejsc destynacji typu dysk sieciowy, serwer F T P, e-mail, chmura, a nawet drukarka. Z możliwością rozpoznawania kodów kreskowych, indeksowania, a także zaawansowanym przetwarzaniem samych skanów, w tym z obsługą pełnotekstowego i strefowego rozpoznawania znaków metodą O C R. Ten tryb oczywiście posiada dodatkowo wiele możliwości skanowania, począwszy od aplikacji PaperStream ClickScan, służącej głównie do skanowania ad hoc, poprzez PaperStream Capture wersji Basic oraz Pro, aż do własnych systemów dziedzinowych Workflow, które komunikują się w standardach sterowników Twain, ISIS lub V I A. Mało? Trzecim trybem pracy jest wykorzystanie serwera, na którym instalujemy aplikację PaperStream N X Manager.
W tym trybie skaner pełni jedynie rolę interfejsu, zaś przetwarzanie skanów odbywa się na serwerze. Do jednego serwera możemy podłączyć nawet tysiąc skanerów różnych modeli z rodziny F I. Ponadto możemy włączyć autentykację, dzięki czemu każdy użytkownik po zalogowaniu na skanerze zobaczy tylko swoje profile skanowania, przez co skan nie trafi w niepowołane ręce. Poza PaperStream Capture Pro, która jest aplikacją oddzielnie licencjonowaną, wszystko jest wliczone w cenę tego maleństwa. Pamiętajcie jednak, że jednocześnie nie możecie pracować na skanerze w wielu trybach pracy, zatem przetestujcie wszystkie i zobaczcie, który odpowiada Wam najbardziej. Zacznijmy od trybu DirectScan. Jeżeli macie router z serwerem D H C P, podłączcie kabel LAN do portu sieciowego skanera i od razu możecie rozpocząć konfigurację bez użycia dodatkowych narzędzi. Po przeklikaniu początkowych ekranów wybierzcie tryb DirectScan, następnie ustawcie datę przy pomocy wbudowanych wizardów. Ukaże Wam się stylowy ekran funkcji DirectScan, z którego możecie bezpośrednio zapisywać w sieci, do e-mail lub do własnego zdefiniowanego joba. Do celów tej prezentacji wybierzmy zapis do folderu i dodajmy znaną nam lokalizację sieciową, podając niezbędne wymagane dane, takie jak nazwa lokalizacji, destynacja, katalog oraz poświadczenie. Po zapisaniu zmian cofamy się jeden poziom wstecz i wybieramy utworzoną lokalizację. W razie potrzeby zmieniamy ustawienia skanowania. Następnie umieszczamy prawidłowo arkusz papieru na tacy, czyli tekstem do dołu i zwrócony do tacy, po czym wciskamy przycisk OK i wreszcie scan. Na ekranie skanera zobaczymy miniaturki, które możemy obejrzeć i sprawdzić, czy wszystko zeskanowało się poprawnie. I kończymy działanie, wciskając kolejno Complete Scan oraz Send. Ekran powraca do głównego widoku, a skan pojawia się w naszej lokalizacji sieciowej.
Szybko poszło. Zatem przejdźmy do kolejnej metody, czyli skanowania lokalnego. Z racji, że skaner jest już podłączony do sieci, będę mógł Wam pokazać nieco więcej opcji niż przy podłączeniu U S B, które wygląda całkiem podobnie. Najpierw wyłączmy jednak tryb DirectScan. Możemy to zrobić z poziomu skanera lub konsoli w przeglądarce. Z przeglądarką zapewne sobie poradzicie, dlatego pokażę Wam tą pierwszą opcję. Zatem wybieramy ikonę ustawień, następnie przechodzimy do Scanner Settings i wpisujemy hasło. Po zatwierdzeniu wybieramy opcję How to Use. Z tego miejsca możemy zmienić tryb pracy na lokalną albo na N X Manager. Wybieramy pierwszą opcję, czyli Use the scanner connected to a computer i zatwierdzamy zmiany przyciskiem Set. Po czym klikając w domek wracamy do głównego ekranu skanera, ale już w nowym trybie pracy. Tutaj skaner oczekuje na połączenie. Wspomniałem wcześniej, że w tym trybie konieczne będzie zainstalowanie oprogramowania. I tu macie dwie opcje. Albo korzystacie z dołączonego nośnika D V D, o ile macie jeszcze napęd, i tam po prostu przeklikujecie wszystko domyślnie jak leci, zgodnie z ustawieniami Recommended, co zainstaluje wszystkie niezbędne komponenty. Opcja B to po prostu otwarcie przeglądarki i wpisanie frazy w polu wyszukiwarki fi Series pobieranie, gdzie pierwszy rekord wyświetlony to najpewniej strona, która nas interesuje. Następnie wybieramy na listach serię, model i system operacyjny i klikamy przycisk Display Software List. Jak widzicie, jest tego sporo, ale absolutne minimum, od którego zaczynamy w tej konfiguracji, to PaperStream I P Twain, czyli sterownik skanera, Network Setup Tool for fi Series, czyli narzędzie umożliwiające podłączenie skanera poprzez sieć LAN oraz minimum PaperStream Click Scan, jeżeli skanujecie w trybie ad hoc. W przypadku niektórych komponentów musicie autoryzować pobieranie, podając numer seryjny waszego skanera.
Po pobraniu i zainstalowaniu komponentów, tutaj kolejność instalacji w zasadzie dowolna, i ewentualnym doinstalowaniu spolszczeń, ale tylko jeśli zakupiliście produkt z polskiej legalnej dystrybucji, możemy przejść do sedna sprawy. Wpierw uruchamiamy narzędzie Scanner Selection Tool for fi Series. Wyszukujemy skaner i zaznaczamy fajeczkę obok nazwy modelu. Dzięki temu skaner stanie się dostępny poprzez sieć LAN na tym komputerze. Jeżeli chcecie, aby był dostępny również dla innych, powielacie tą czynność wielokrotnie na każdej stacji roboczej, do której chcecie skaner podłączyć. Później wystarczy już tylko uruchomić na przykład ClickScan. Po kilku chwilach zobaczycie powiadomienie, że skaner jest dostępny, zatem do dzieła. Kładziemy papier na tacę podajnika i klikamy przycisk Scan na panelu dotykowym urządzenia. ClickScan jest bardzo prostą aplikacją w obsłudze. Wybieramy miejsce zapisu, na przykład folder. Możemy jeszcze lekko zmodyfikować skan, na przykład wykonując obrót lub usuwając pustą stronę. Nadajemy nazwę, wskazujemy ścieżkę i klikamy przycisk Save. Skan wykonany perfekcyjnie. W ClickScan w bardziej zaawansowane ustawienia, na przykład sterownika skanera dotyczące rozdzielczości, trybu koloru czy usuwania pustych stron, wchodzimy klikając prawym przyciskiem myszy na ikonę aplikacji w obszarze powiadomień, gdzie klikamy albo Configure Scan Settings bądź Manage Destinations. Ważna uwaga! Ta aplikacja działa najlepiej, jeżeli tylko jeden komputer ma ją uruchomioną. Jeżeli chcecie współdzielić skaner na wielu stacjach, wyłączajcie aplikację po każdym skanowaniu, żeby nie podtrzymywała ona rezerwacji skanera dla użytkownika, który z niej nie korzysta. Jeżeli chcecie wycisnąć maksimum ze swojego skanera, wówczas wybieracie aplikację PaperStream Capture. Pamiętajcie jednak, że możecie ją zainstalować tylko na jednym komputerze, żeby być w zgodzie z E U L A. Pokażę skrótowo, jak tutaj wygląda schemat skanowania i konfiguracji jobów. Przy pierwszym uruchomieniu aplikacji możemy kliknąć dowolną ikonę predefiniowanego joba, żeby wykonać skan. Po zeskanowaniu możemy zaś przejrzeć, czy skany wykonały się prawidłowo, dokonać podobnych modyfikacji, jak pokazałem w przypadku ClickScan, po czym klikamy przycisk Eksportuj wsad, żeby zapisać plik.
Domyślnie skany zostaną zapisane w folderze dokumentów publicznych. Żeby zmienić ustawienia, wchodzimy w menu w tryb konfiguracji i za pomocą wizarda zmieniamy krok po kroku preferowane ustawienia. To zaś omówię już szczegółowo w kolejnych filmach, bo jest tego sporo. Ok, nie tracąc czasu, przejdźmy do trzeciego trybu pracy, gdzie PaperStream N X Manager kontroluje skaner. Wracamy zatem do ekranu dotykowego skanera i wchodząc w znane nam już ustawienia How to Use, wybieramy tym razem ostatnią opcję, to jest Use by Connecting to PaperStream N X Manager. Tam podajemy namiar na serwer, na którym zainstalowaliśmy tę aplikację. Instalator PaperStream N X Manager dostępny jest tylko ze stron pobierania W W W. Sam proces instalacji zobaczycie zaś w kolejnych materiałach wideo. W kolejnym kroku zostawiamy lub zmieniamy port domyślny do komunikacji, który jest ustawiony na dwadzieścia czterysta czterdzieści siedem. Możemy sprawdzić, czy komunikacja działa prawidłowo. Jeżeli wszystko jest ok, zatwierdzamy zmiany przyciskiem Set, a następnie powracamy do głównego ekranu ikonką domku. Wówczas nastąpi komunikacja z serwerem N X Manager. Jeżeli wszystko jest wykonane prawidłowo, zobaczymy ekran, który uprzednio został skonfigurowany z poziomu serwera. W moim przypadku włączyłem autentykację kodem PIN, tak zwanym Job Group Code, dla użytkownika i przypiąłem do jego profilu jeden predefiniowany job, który zeskanuje do tego samego zasobu sieciowego, którego użyłem wcześniej w funkcji DirectScan. Kochani, teraz posiadacie już niezbędną wiedzę, żeby cieszyć się możliwościami swojego nowego produktu. Jeżeli potrzebujecie dodatkowej pomocy podczas konfiguracji, szukajcie mnie i zadawajcie pytania, a z pewnością pomogę Wam na tyle, ile będę umiał. To wszystko na dziś. Dziękuję za uwagę i zapraszam do subskrypcji tego kanału oraz klikania łapek w górę.